Wejściówek, nie? Masz tam do zakupienia i też chyba tam jakieś formy płatności dodali. Werdi, dzięki wielkie za sponsorka. Nie, przegrałem tam ten zakład z Bartmanem. Mam nadzieję, że chociaż może drugi wygram, więc jak ktoś jeszcze nie zostawił suba, to możecie zasubować kanał.
Jaki zakład z Bartmanem?
Miałem dwa zakłady z Bartmanem. Dzięki Werdi jeszcze raz za sponsorka i dzięki Jakub za 50 zł. I o tym właśnie mówiłem. Dobrze, że naprawili te donaty teraz. A tak na pocieszenie, dzięki wielkie Jakub za 5 dych kolejne, nie?
9 koła i ten.
Ile?
I 250.
Nie mam pytań, nie? Sorry, że tak bez emocji, ale ja dzisiaj też jakoś trochę zmulony jestem, ale kurde, no szok totalny, nie? I dobrze, że te donaty na...
Zaraz.
Nie wiem jeszcze kiedy Janusz będzie Manhunt. Nie wiem kiedy jeszcze.
To nagrywał wczoraj.
Dzięki, czekaj, Shizało dzięki za sponsora i dzięki Zurek za piątkę. Co mówiłeś?
On to na 100% nagrywał wczoraj, no bo świąteczne skrzynki. No chyba, że siedział ty.
Aha!
Co?
Dzięki Jakub za 100 złotych.
Oho.
A tak na pocieszenie pierwszy raz jestem na twoim live.
Uuu.
Ale przed chwilą wysłałeś mi 50 złotych na pocieszenie, Jakub. A ja nie jestem nawet smutny. Ale <laughs> dziękuję! Dziękuję, byku, nie jest mi smutno, a ty mi wysłałeś...
Smuć się bardziej, to wiesz.
A bo ja przy spawnie już jestem.
Ale jestem smutny, jestem taki smutny, nie mogę znaleźć żadnych graczy na mapie. Nie no, żartuję.
To nieźle, Kubirek, na West biegałeś.
Żartuję oczywiście, dziękuję ci bardzo, Jakub, za takie potężne donaty. Dziękuję tobie bardzo, serio, mega doceniam takie wsparcie.
Dobra, jabadabadu. A. Teraz jabadabadu.
Ciechocinek, tak jak mówiłem, Ciechocinek właśnie ten... A faktycznie, no mogli przybiec nie po nas, no nie?
Mieliśmy tam...
Chodź, Norf od Kuba.
Czemu?
Co? Co to są za donate? A, bo święta w sumie były. Co?
Mieliśmy biec dalej na West, to wiesz.
82 zł, Radek? Co się odwala?
Uuu.
Jak minęły ci święta? No zajebiście minęły. Trochę sobie odpocząłem i jest bardzo fajny humor, ale gościu, pogięło cię.
Biegniesz na West ciągle?
Tak jak resztę donatorów. Co jest grane, jak dzisiaj znowu grubo jest. A sobie tylko biegam, powinienem chyba kopać.
To wiesz.
No i North jest tam od Kuba po prostu i pobiegniemy sobie stąd, bo nie ma.
Powinien...
Ta oprócz dziewiątego, dziewiątki nie dosięgam. Bo i dziewiątkę mam pod F-kę.
Czekaj, bo
Pod F mam dziewiątkę, a reszta no to dosięgam.
ty chyba tędy pobiegłeś, czekaj, bo...
Co? No nie, no bez jaj, czekaj. Dostałem kolejną stówę, tym razem od Bodzia Wesołych.
Co?
No nie mam pytań, co się dzieje.
Ale hojni twoi widzowie dzisiaj.
Dzisiaj jest jakiś wyjątkowy dzień, tak jak w sumie ostatnio tak samo. Dzięki wielkie <laughs> Bodzie za 100 złotych, co jest grane? Ile? Ja nie mam pytań, osiema napierak. To prowadź już, bo ja jestem zamulony, bo ja cały czas dostaję te donaty.
Ten.
Dzięki wielkie Bodzie za 100 złotych.
400 kratek.
Serio, nie mam pytań, nie? Dzięki wielkie Bodzie, serio. Masakra. Ja pierdzielę, nie? Wojna donate'ów jakaś, no właśnie nie, no to są donatorzy, którzy po prostu, a masz wesołych, to dla ciebie, nie? Żadna wojna donate'ów. I dzięki wielkie za trójkę również, byku.
Boże, co on robi? Ty przecież go rozwalasz. Czemu Napierak rozwala ludzi? Przecież Napierak nie słynie z takiego genialnego PvP. Rozumiem, że się nauczyłeś w parę dni, ale że aż tak rozwalać wszystkich ludzi, którzy grają tu całe życie? O, jest dwóch.
Idą? Uważaj, żeby tam ten...
Strzeliłem mu w mordę. No to w takim razie, ludzie, odpalam donaty i robimy content z czytania donate'ów na ich kuboidzie.
O, wyszedł, wyszedł, wyszedł.
Co za debil.
To jest jakiś bait, to jest bait jakiś.
No wiem, że jest.
Ojeju.
O, znowu.
Masz noka, Kubir?
Tak.
Nokaj go, jak najdłużej.
Nie mogę. Co jest?
O. Dawaj, dawaj.
Dobra.
Dobrze. Co jest? Ta fajerka.
Zdjąłem mu tarczę, ej.
Jem mięsko.
Ja też. Idę od przeciwnej. Weszli już, tak?
Ja się czuję jak na kwadratowej normalnie.
To, czy to nie jest głowa Paczola?
Nie.
No. Nie da się już bugować?
Czasem się da, czasem nie. Czekaj.
Ty, teraz bez kitu, cofa. O, jest typ. O, lecimy! O.
Nie wiem, bez sensu jest taki gameplay, no.
I do żółwia. Aha, on na beczkę.
Uwaga.
<laughs>
Jak zwoła kolegów, my możemy się nawet 3 na 5 bić.
Nie no, 3 na 5 nie, ale 3 na 4.
I tak byśmy ich zaorali, byśmy uciekli pod nasz sektor. Co ci to robi?
3 na 3 najlepiej.
No tak, ale oni się boją.
Znowu wyszedł.
O, jeszcze... Nie, Kubir, on cię tylko prowokuje.
Przynajmniej oddajemy hity we wrogów.
A, bo ten ufol ma 1000 ranku, my za niego nic nie dostaniemy oprócz Kubira.
<laughs> Jest jak jest. Dawaj, dawaj, napierak.
Pięknie napierak, jazda.
Odnokaj go, Kubir, tylko nokiem.
No staram się, ale... Co on zrobił?
W tamtą, w tamten, w tamte, w tamto.
Ale kryty.
Wywali perłę.
A, cyk.
Perłę? Spokojnie.
Co on robi?
Czyli bo on tu...
A.
Jakiś atencjusz, retard.
Świetny jest, no.
Nie wywalił kolejną.
No i
No, dobra, ten nok...
No nie mogłem.
Nie, uciekajmy stąd, to jest przygód.
<laughs> Jakie retardy.
<laughs> O jo.
No, dwie perły zużył git. Mam satysfakcję, możemy stąd iść. Bo perełki teraz są ultra rare, więc zmarnowała dwie perły, więc ja jestem zadowolony.
Musisz tam poklikać tą weryfikację, może parę razy, może nie zaliczę czy coś, Konmis. O! <laughs>
Co jest?
Ja pierdzielę, donate'y zostało, nie, donate'y zostały naprawione.
A, na czacie. Tak?
Tak, Bodzio 150 zł. Wesołych raz jeszcze. Ja myślałem, że mi napiszesz jeszcze w tym donate'cie gigantycznym, że na poprawienie humoru, nie?
Pozdrawiamy.
To specjalnie ta strona się zbagowała, bo nie zliczyła tego wszystkiego.
Ja pierdzielę, nie mam pytań. Dziękuję Bodzie za 150 zł, nie? Co jest grane?
Wesołych świąt.
Jakie macie kordy?
Wesołych świąt, byku. Pewnie, że wesołych świąt, byku. Wesołych, wesołych.
Jakie macie kordy?
0 na minus 800.
Z jakiego rocznika jest